Radłów jakby jest tym pierwszą miejscowością, gdzie w taki sposób i taki, nazwijmy to, balon powstał. To jest bardzo dobra inicjatywa zarówno pana burmistrza, jak i samorządowców, czyli radnych, tak? Bardzo dobrze, że oni się na to zgodzili, przegłosowali, bo to umożliwia uprawianie sportu nie tylko tenisa, ale również innych dyscyplin wszystkim mieszkańcom gminy Radłów.
Nie każdy lubi w piłkę grać. Musimy stworzyć różnorodność warunków do uprawiania sportu. Chcemy pokazać, że z takiej małej miejscowości mogą wywodzić się też wielcy mistrzowie, ale przede wszystkim zagospodarowanie czasu wolnego. Dziś komercyjne wypożyczanie kortu to jest około 140-100 zł za godzinę. My udostępniamy dzieciom, młodzieży za darmo i to jest tego podstawa.
Zdecydowanie robi ogromne wrażenie ta inwestycja sportowa. Imponujący obiekt, który kosztował prawie 2 miliony złotych. Bardzo się cieszę, że samorządowcy oprócz tych takich inwestycji drogowych, infrastrukturalnych, również realizują inwestycje w zakresie infrastruktury sportowej i przykład miasta i gminy Radłów to jest taki pozytywny przykład, gdzie samorządowcy nie obawiają się i chcą inwestować właśnie w tą kulturę fizyczną i szlifować talenty tych najmłodszych mieszkańców miasta i gminy Radłów.
Zainteresowanie jest spore. Na dzień dzisiejszy mam 4 grupy treningowe, jeżeli chodzi o dzieci. Grupy maluchów od wieku 6 lat praktycznie do 12. I dorośli powoli też pojawiają się, umawiają się na zajęcia, na takie troszeczkę systematyczne szkolenie.
Wartość całego to 1 650 000, z tego połowa, czyli 825 tysięcy z dofinansowania Ministerstwa Kultury i Sportu, reszta to wkład samorządu gminnego.
Praktycznie każdy, kto przyjdzie na kort, może spróbować, może zagrać sobie na punkciki. Ja wszystkich zapraszam, naprawdę piękny obiekt i chciałbym, żeby po prostu tenis w Radłowie rozkwitł, bo ten obiekt jest tego wart.